Od dwudziestu lat y, y, przychodzimy do twierdzy, zjeżdżają się fani z całej Polski, a może nie tylko, na Szanty w Giżycku, w twierdzy Boyen. E, jakoś tak nie wyobrażamy sobie chyba, żeby nasze miasto funkcjonowało bez festiwalu szantowego, a y, festiwal bez naszego miasta.
Młodzi ludzie, duża ich część, yy, przejęli się ideą szant, bo przecież ta idea szant namawia nas, żebyśmy płynęli na jeziora, żebyśmy płynęli na morze, żebyśmy się uczyli grać i śpiewać. Kto śpiewa, ten się dwa razy modli, <laughs> prawda? Mam nadzieję, że, że ten ruch szantowy w Polsce na razie ma się dobrze i że będzie odbywał się także w przyszłych latach.
Razem! Bosman, Bosman, przyjaciół kilku tu ma. Bosman, Bosman, zawsze gdy trzeba go brać. Bosman, Bosman, przyjaciół kilku tu ma. Bosman, Bosman, zawsze gdy trzeba go brać.
Swoją muzyką chciałem rozweselić ludzi, no tak, no pocieszyć, no wiadomo, zabawa, nie? Żeby właśnie zobaczyć, czy to, co ja tworzę tego, czy coś się spodoba ludziom, czy to oni zaczną, no po prostu, czy przyjmą to do siebie. <laughs>
Wypływałem już w kolejny rejs. Pogoda była jak w snach. Z kei piękne dziewczę żegnało mnie, zapłakałem, że aż strach. I mówię jej, to ostatni raz, ja wrócę, choćby nie wiem co. A już po miesiącu wielki biały szkwał zaciągnął ryk na dno.
Dlaczego taka pesymistyczna nazwa zespołu? Kochani, tą nazwę wymyślił nasz kolega Piotr, który stoi po prawej naszej stronie.
Który nieraz był za burtą, ale za tej burty się wydostałem z powrotem. Ja, ja bez mikrofonu sobie świetnie radzę. E, e, taka nazwa, gdyż nieraz byłem w życiu za burtą i za tej burty się wydostałem. E, no i jakoś, jakoś ta nazwa e, nam, nam się bardzo spodobała. Przy czym często jak za te burty się wraca, są jakieś straty i tak jak widać tutaj rekiny nam spodnie poprzarpywały właśnie.
Za burtą, bo chcemy, żeby, chcemy naszymi utworami pokazać to właśnie i to ludziom zaśpiewać, że nie zawsze jest fajnie i, i, i marzymy o tym, co, co możemy mieć, a, a co nas czasem mija, albo to, co było. Nie jest to pesymistyczna nazwa, nazwa. My uważamy, że za burtą, tak.
Dla nas jest optymistyczna nazwa.
Jest to optymistyczna, bo dajemy ludziom, chcemy dawać ludziom te utwory, które właśnie przybliżą ich do swoich marzeń, do swoich dalekich wspomnień i tak dalej, i tak dalej.
Za burtą nie jest źle.
No a poza tym,
I też chcemy w radosny sposób pokazywać smutne losy tych biednych marynarzy, którzy tam się, prawda, pętali, top, topili w ogóle, prawda.
a poza tym, no nie jeden w wyniku dobrej zabawy za, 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 za burtę wypadł i cóż, no to taka kolej rzeczy.
Kolega wypadł za burtę, z tratwy, może opowiedz.
O, stratwy, tak wypadłem za burtę, gdyż mm, pomyliły mi się strony, <clears throat> prawda?
O właśnie, może.
Zas, zamiast sobie wzdłuż poszedłem wszerz i, i trzeci krok znalazł, tak, zrobiłem o jeden krok za daleko. <laughs>
Mieliśmy taką nadzieję, publiczność po prostu, e, ja mało się nie popłakałem. To są wspaniali ludzie, którzy e, widać, że czują szanty, że kochają szanty. E, I jest tam bardzo przyjemnie, że mogliśmy, że tak było, byliśmy ciepło przyjęci.
No i
No i z taką publicznością się też szanty łatwiej gra po prostu.
a przy okazji był to dla nas sprawdzian, czy rzeczywiście te piosenki były takie, jakie być powinny.
Dokładnie są to nasze utwory, tylko i wyłącznie nasze. Kochamy grać swoje utwory, nie chcemy komuś zabierać jego twórczości. Także wszystkie utwory były nasze, to jest tym bardziej dla nas ważne, że e, ważne jest to, że zostały tak przyjęte.
Zostały tak przyjęte po prostu, tak ciepło przyjęte.
Wbrew pozorom e, publiczność zaczęła śpiewać refreny przy pierwszym wy- naszym wykonaniu tych utworów, także e, no to jest cudowne, po to się to gra, czyli za, za, zapaliło, tak.
Lej, barmanie, w kielich lej, lej, barmanie, lej. Wypijmy jeszcze ten jeden raz, aby było lżej. Lej, barmanie, w kielich lej, lej, barmanie, lej. Wypijmy jeszcze ten jeden raz, aby było lżej.
No, nazwa może pesymistyczna, ale przewrotny jest los i za burty wskoczyliśmy na samą górę, na wierzch. W dodatku był jeszcze był piątek trzynastego, więc też powinien być pech, a pech przyniósł nam szczęście, więc oby więcej takiego pecha, co przynosi nam szczęście. Ale chcemy grać, chcemy grać szanty. Dziękujemy całemu Giżycku za szanty, za owacje, za reakcje, za wszystko. Byliście wspaniali.
Namawiali, czarowali, byśmy na morze wybrać wiatr. Po Bałtyku popływamy, z najwyżej drodze szwału. Wiatr, przygoda, słońce, woda, potem falą. W mieście będę bawił się. Popłyń z nami, to wspaniały będzie sen. Jak trzynaście prawie metrów, żagle liny pełen span. Popłyniemy do Bornholmu, jeszcze nas nie było tam. Ale nikt nam nie powiedział, jaki nas potaga wiatr. Mamusiu, było przecież wcale nie miał być tak. Sztormowe bugi, gdy na pięciu linii fal. Sztormowe fugi, kroplami zapisuje wiatr.
Nie tańczy, zielone bugi
Zespół Przylądek Dobrych Dni, zespół, który szczyci się tym, że może dołączyć albo dołącza powoli do stylu folk rockowego, który coraz mocniej i prężniej rozwija się w Polsce.
Jest to, nie wiem jak to nazwać, ale ja oceniam to pozytywnie. Wdziera się na scenę styl rock'n'rolla i dobrze, rockowe takie uderzenia, jakieś disco czasami wyskoczy, styl country, czasem bossa nova, jazz, bo mam na myśli pewną konwencję, w której młodzi ludzie pokazują swoje utwory muzyczne i swój wokal i swoje teksty.
Chociaż czy to są nowe szlaki, już jest kilka zespołów, które przecierały te szlaki, a my staramy się iść tą drogą i dorzucać do tego coś od siebie, coś, co nam w serca gra. Na razie gramy i śpiewamy dla dorosłej publiczności i to nie tylko dla żeglarskiej, ale ogólnej, bo tak jak było słychać i widać, gramy folk rocka, rocka marynistycznego z tekstami, które tutaj mówią bardzo, bardzo dużo, przede wszystkim o tym, jak się żyje, jak się żyje z morzem.
Jak makiem zasiał odpływają udręki, jak iskry z ogniska ulatują do gwiazd. Czasem wiatr zaszeleści rąbkiem leśnej sukienki, a horyzont zaściele się nami miast.
Zostaw smutki i pogoń, gdzie oczy ponieść mogą, naturze odpowiedz na jej zew. Gdzie serce i rozum jedną chodzą drogą i zawadiacko szumi krew. Zostaw smutki i pogoń, gdzie oczy ponieść mogą, naturze odpowiedz na jej zew. Gdzie serce i rozum jedną chodzą drogą i zawadiacko szumi krew.
Teraz wyszła kapitalizm, czyli prote, pro, profesja. Ci ludzie chodzą często do szkoły muzycznej, uczą się na instrumentach, zawyżają ten poziom coraz dalej i taki zawyżony poziom już jak za dobrze się gra, co wiemy po, po utworach jazzowych, jakiś taki styl modern czy całotonowe gamy, prawda, to już nie przyciąga ty, takiej publiczności. Ale mamy nadzieję, że dzięki temu, że różne rodzaje muzyki wdzierają się na scenę szantową, że ten ruch dalej będzie miał swoich sympatyków.
Czyli piosenka szuwarowo-wagienna nie zaginie.
Szuwarowo-bagienna na pewno nie zaginie, rybacka ja też obiecuję, że nie zaginie.